Dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj z innego miejsca, bo zmieniliśmy wczoraj hotel. Także siedzę sobie tutaj z takim znowu pięknym, e, widokiem. E, I słuchajcie, wczoraj mieliśmy naprawdę cudowny dzień. E, pływaliśmy sobie, e, pół dnia taką cudowną łodzią, opalaliśmy się, e, kąpaliśmy się w morzu, piliśmy sobie prosecco, no było naprawdę fantastycznie, <clears throat> ale oczywiście nie odbyło się bez przygód. E, nie wiem jeszcze, co się wydarzy na tym wyjeździe, w każdym razie podczas, e, jednego z, e, przystanków, e, kiedy właśnie mieliśmy się kąpać w morzu, e, ja sobie pływałam, e, i nagle poczułam straszny, straszny ból. E, i naprawdę nigdy nie poczułam aż takiego bólu, serio. E, no i okazało się po prostu, okazało się po prostu, że poparzyła mnie meduza i mam ogromną ranę na nodze. W sensie teraz już tak źle ona nie wygląda, ale po wyjściu ona była, po wyjściu moim z wody na łódź, ona była taka napuchnięta, czerwona i to strasznie, strasznie bolało. Na szczęście tak mniej więcej po pół godziny, e, już było okej. E, no ale, em, naprawdę było to <laughs> bardzo nieprzyjemne, więc mam nadzieję, że już na tym wyjeździe naprawdę się nic już <laughs> więcej nie wydarzy. E, a dzisiaj w planach mamy pewnie pójście na plażę, tutaj w nowym miejscu, bo jesteśmy w Praiano teraz, czyli w takiej miejscowości obok Positano.
Moim zdaniem fajnie jest tak trochę zmienić otoczenie. Już Positano nam wystarczy. Nacieszyliśmy się nim, także teraz jesteśmy w Praiano. No i później mamy w planach jechać do Sorrento i zobaczyć właśnie, jak wygląda to miasteczko. Także dzisiaj również będę nagrywać dla Was dzisiejszy dzień. Witamy Was z Sorrento. Na razie jesteśmy tutaj już w sumie jakiś czas, ale na razie bardzo, bardzo nam się podoba. Mi się troszeczkę kojarzy z Lazurowymi Wybrzeżem, Cannes i tak dalej. A, musimy przejść przez przejście, więc mąż mnie tutaj asekuruje. W każdym razie bardzo nam się podoba, a teraz idziemy do ogrodów cytrynowych właśnie. Dzisiaj tym razem witamy się z Wami z Amalfi, które jest tam z tyłu za nami, trochę nie widać przez mój kapelusz.
A ja.
No i co, będziemy dzisiaj zwiedzać właśnie Amalfi, a później jeszcze jedziemy do Ravello.
Ravello.
Gdzie idziemy teraz?
Do Willi Rufolo.
Jesteśmy teraz w Ravello i właśnie idziemy tam, gdzie powiedział mój mąż. <laughs>
Tak, tutaj są piękne ogrody, także będziemy podziwiać piękną naturę.
I piękne widoki, bo Ravello jest tak um, wysoko bardzo położone na wzgórzach.
Dokładnie. Jechaliśmy tutaj bardzo krętymi ścieżkami właśnie w górę. No zresztą zobaczycie na filmie.
Nie, nie nagrywałam, jak jechaliśmy.
A, nie nagrywałaś, okej. No to nie zobaczycie.
<laughs>
<laughs> Musicie uwierzyć na słowo.
Jesteśmy już po wizycie w willi Rufalo, a teraz jesteśmy w kolejnej pięknej willi tutaj i nawet nie wiem, czy bardziej nam się tutaj nie podoba. Jest to willa Cimbrone.
Cimbrone.
Jest po prostu prze, przecudnie.
Niesamowita roślinność i mega piękny, zadbany ogród.
Musicie,
Naprawdę chyba nie wiedziałem tak pięknego ogrodu jeszcze.
musicie tu przyjść. No, coś cudownego. I te cykady w tle.
Także mega, mega polecamy. Chyba jest właśnie mniej popularna od tej Willi Rufalo, ale tak, ale jest naprawdę przecudnie tutaj.
Tak, jest dalej od centrum.
Dzień dobry ponownie. My powinniśmy być właśnie w samolocie do Warszawy, wracać do domu, ale jak widzicie dalej jesteśmy tutaj, ponieważ wczoraj wieczorem okazało się, że nasz lot powrotny został odwołany, więc mieliśmy naprawdę bardzo stresową sytuację, bo loty mieliśmy wykupione Wizz Airem, ponieważ tylko taka opcja była, żeby bezpośrednio dolecieć z Warszawy do Neapolu, tylko Wizz Air oferował takie bezpośrednie połączenia, dlatego też na taki lot się zdecydowaliśmy, ale dlatego właśnie nie cierpię tanich linii lotniczych, bo raz, że te bilety w ogóle nie były tanie, naprawdę cena była bardzo wysoka, jak na to, że to jest taki krótki lot w Europie i teoretycznie tanie linie, a dwa, właśnie w takich sytuacjach zostajecie totalnie pozostawieni, pozostawieni sami sobie, bo tak naprawdę jedną opcją, jaką dostaliśmy, to albo przebukowanie sobie tego lotu z dzisiaj na piątek, a my nie możemy aż zostać pięć dni dłużej, a właśnie kolejny lot jest dopiero w piątek, bezpośredni z Warszawy do Neapolu tymi liniami Wizz Air, albo po prostu możemy ubiegać się o zwrot kosztów tego odwołanego lotu, co oczywiście nie jest pewne, że zostanie nam, zostaną nam te pieniądze zwrócone. Także dlatego właśnie tanie linie są okropne, ponieważ nie biorą odpowiedzialności za takie rzeczy, zostawiają Was zupełnie z taką sytuacją samych, więc my wczoraj totalnie na szybko, siedząc na jakichś schodkach w Amalfi, szukaliśmy jakichś połączeń powrotnych do domu i ostatecznie znaleźliśmy jakieś loty przez Wiedeń i zabukowaliśmy je na jutro, więc zostajemy tutaj jeden dzień dłużej i obyśmy wrócili, oby nam się udało wrócić już jutro spokojnie do domu, oby i te nowe loty nie były odwołane, bo teraz sytuacja jest naprawdę taka, że nie wiadomo. E, zapłaciliśmy za te nowe loty bardzo dużo pieniędzy. No i powiem Wam, że naprawdę em, tak jak siedziałam tutaj na tym samym balkonie i mówiłam Wam, że mam nadzieję, że już nie będzie na tym wyjeździe więcej przygód, no to e, zobaczcie, co nas spotkało, także naprawdę mam nadzieję, że tym razem to już koniec tych wszystkich e, dziwnych zdarzeń, które miały tu miejsce. E, no ale plus jest taki, że zostajemy dzień dłużej e, i dzisiaj, jak widzicie, jestem już gotowa i będziemy korzystać z tej pięknej pogody, którą tutaj mamy, z tych pięknych widoków, z morza, ze słońca, także no trzeba się cieszyć z tego i tylko trzymać kciuki, żeby te nowe loty e, się odbyły zgodnie z planem.
Wracamy w końcu do domu.
<laughs> Udało się.
Misja prawie zakończona sukcesem.
<laughs>